Cześć wszystkim.
Cześć, witajcie, jesteśmy w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie to część serii Otwieramy LEGO Star Wars. Będziemy dzisiaj otwierać zestawik o numerze 75033 z serii Microfighters i to będzie taka miniaturka Gwiezdnego Niszczyciela. Gwiezdny Niszczyciel, pierwsza seria Microfightersów i zobaczymy, jak się to będzie prezentowało. Na początek pudełeczko takie małe w wymiarach mniej więcej tam 10, może na 15 albo coś w tym stylu. Podstawowe tutaj informacje i tu mamy przedstawionego mini żołnierza, imperialnego strażnika takiego. I zaraz sobie zobaczymy, jak będzie wyglądał ten zestaw po złożeniu. Otwieraliśmy już jeden pojazd z serii Microfighters, to z serii drugiej, to był pojazd AT-AT, tutaj o, może pokażę, to był numer 75075. A teraz zobaczymy, jak się prezentuje ten drugi pojazd. Jestem tu oczywiście z moim super asystentem, który mi tutaj dzielnie asystuje, będzie mi pomagał przy składaniu tego zestawu. On zawsze jest chętny, szczególnie na mini żołnierza, mini strażnika imperialnego. Zaraz to będziemy otwierać i wam wszystko pokażemy, jak wygląda w całości.
Umiem to układać.
O, mój pomocnik, już jestem zadowolony, bo mówi, że umie to układać, więc będzie super. Na pewno zaraz...
To jest i tak łatwe.
No tak, dla ciebie to jest wszystko łatwe, bo ty jesteś taki spryciarz, że normalnie ja to nawet nie wiem. Tak więc zapraszamy za chwilkę. Pokażemy już w całej okazałości, jak się prezentuje ten zestawik. No i jesteśmy po chwili.
Lepiej.
Już mamy tutaj nasz zestawik złożony. Tutaj mamy na początek żołnierza z cesarskiej straży, czy cesarski żołnierz. Tutaj proszę bardzo. Chociażby dla tej figurki warto jest kupić ten zestaw, ponieważ z tego, co wyczytałem, to ten tutaj cesarski żołnierz jest tylko w tym jednym zestawie. Tak więc naprawdę nie jest to jakaś taka pospolita figurka, tylko trzeba mieć ten zestawik, żeby taką figureczkę zdobyć. Zobaczmy, jaki jest tutaj nadruk. Tutaj taka słuchawka do łączenia się z bazą i taki torsik z lekkim jakimś nadrukiem, takiego mundurku. A do tego mamy czapeczka. Czapeczka troszkę podobna do tych, które mamy w serii Western wśród żołnierzy Unii.
Tak więc tak się prezentuje nasz cesarski żołnierz i do tego ten
Pojazd.
Gwiezdny Niszczyciel. Gwiezdny Niszczyciel troszkę mniej jest efektowny niż ten, który poprzednio składaliśmy AT-AT, ale myślę, że cały zestawik prezentuje się w miarę fajnie. Myślę, że jest na pewno bardzo bawialny i nasi tutaj mali kolekcjonerzy, mali miłośnicy Gwiezdnych Wojen na pewno będą zadowoleni. Zobaczcie, jak się to prezentuje. Jest jak zwykle ta wyrzutnia i może atakować. No, powiedzmy, że trzeba uważać, ale są tu takie imitacje dział. Tak więc cały zestawik prezentuje się tak. Myślę, że warto zakupić sobie taki zestawik. Jest to wersja dosyć tania, bo kosztuje około 30 paru złotych. Tak więc naprawdę nie jest to jakieś wielkie nadwyrężenie domowego budżetu. Jako taki mały prezent na pewno każde dziecko będzie bardzo zadowolone, a i tacy starsi kolekcjonerzy jak na przykład ja będą mogli się ucieszyć, ponieważ mają nową minifigurkę do kolekcji żołnierzy czy bohaterów z serii Gwiezdnych Wojen. Tak więc tak się to prezentuje. Tu już dwa nasze zestawiki. Jesteśmy bardzo z nich zadowoleni i na pewno nie poprzestaniemy na tych dwóch pojazdach. Będziemy się starali dokupić coś więcej. Teraz są nawet fajne promocje, że tam przy zakupie około 70 zł dostaje się jeszcze dodatkowy polibag z figurką Lego, tak więc jeśli macie gdzieś tam jakiś sklep Lego, to na pewno to pytajcie u sprzedawcy, bo w większości tych sklepów ta promocja jest. My nawet mamy taki dobry układ, jako że jesteśmy takimi stałymi klientami, to nawet do takiego mikrozestawu pani nam figurkę, ten mały polibag dodaje. Tak więc naprawdę warto to kupić. Zestawy nie są drogie, a myślę, że wszyscy będą zadowoleni z takiego zakupu. Żegnamy Was w tym odcinku. Dzisiaj otwieraliśmy zestaw 75033 Gwiezdny Niszczyciel, a był ze mną tutaj mój synek Dawidek. Pozdrów wszystkich ładnie. No.
Do widzenia.
Dawidek ładnie powiedział do widzenia i ja też już Was żegnam i zapraszam na nasze kolejne filmiki. Na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.